Cześć, z tej strony matematrix. Jak już wspominałem ostatnio, zaczęliśmy serię funkcji kwadratowej i dzisiaj lecimy dalej z tematem. Wczoraj mówiliśmy o postaciach funkcji kwadratowej. Dzisiaj zajmiemy się najciekawszym tematem z funkcji kwadratowej, który zawsze się pojawia. Sprawdziany to oczywiście standardowo, ale matura to jest stuprocentowy przykład maturalny. To zawsze jest równanie kwadratowe. Nie ma opcji. Jeszcze chyba nie było roku, w którym nie było funkcji kwadratowej jako równania kwadratowego. I dzisiaj właśnie tym tematem się zajmiemy, równanie kwadratowe. Oglądajcie, subskrybujcie, lajkujcie. Jeżeli chcecie, żebym coś jeszcze dopowiedział do tego tematu, chociaż wydaje mi się, że tam raczej temat powiedziałem do końca, o, powiedzmy tak, powiedziałem do końca, to dajcie znać, natomiast no, zapraszam do oglądania. No hej.
Równania kwadratowe sprowadzają się do tego wyrażenia tutaj, czyli mamy funkcję kwadratową po lewej stronie i 0 po prawej. Pamiętajcie o tym, że to zawsze musi wyglądać właśnie tak. Nie może być tutaj nic po prawej stronie. Zawsze musimy przyrównać to do zera, a to oznacza, że jeżeli funkcja liniowa ma wartość równą 0, to znaczy, że możemy na niej policzyć miejsca zerowe, ponieważ wartościami miejsc zerowych funkcji jest właśnie 0. Najważniejszym wzorem, który nam tutaj posłuży, jest wzór na deltę, czyli b kwadrat minus 4ac, czyli parametr b, który stoi przy x, do kwadratu minus 4 razy parametr a razy parametr c. W zasadzie z wykorzystaniem tego wzoru można policzyć każde równanie kwadratowe, jakie Wam się tylko zdarzy. Spróbujmy to zrobić na przykładzie. A może jeszcze trochę teorii w sumie, jeszcze zapomniałem o tym powiedzieć. Co będziemy po kolei robić? No więc tak. Pierwsze co robimy, zawsze liczymy deltę. I teraz mamy trzy przypadki. Delta może być większa od zera, delta może być równa 0, albo delta może być mniejsza od zera. Co wtedy? Jeżeli delta jest większa od zera, to znaczy, że mamy dwa rozwiązania naszego równania. I będziemy musieli je wyznaczyć. Zaraz podam wzory i będziemy robili przykłady. Jeżeli delta jest równa 0, to oznacza, że mamy jeden podwójny pierwiastek, czyli jedno rozwiązanie. Pamiętajcie o tym, że to jest podwójne rozwiązanie, nie jedno po prostu, tylko to jest jedno podwójne rozwiązanie. I jeżeli delta jest mniejsza od zera, to mamy 0 rozwiązań naszego równania. Dlaczego tak jest? Dlatego, że funkcja kwadratowa, miejsca zerowe to są miejsca przecięcia z osią OX, może przeciąć naszą oś OX tak, wtedy będziemy mieli dwa punkty, dwa rozwiązania, czyli delta będzie większa od zera. Może nam stykać się z osią OX, wtedy będziemy mieli jedno rozwiązanie, to jest ten drugi przypadek. I trzeci przypadek, kiedy nie będzie się w ogóle stykała, nie będzie miała żadnych rozwiązań, czy nie będzie przechodziła przez oś OX i wtedy będzie miała 0 rozwiązań, to jest delta mniejsza od zera. Oczywiście sytuacja jest analogiczna, jeżeli funkcja jest Ma ramiona skierowane w dół, czyli tutaj nie mamy rozwiązań. Tu mamy powiedzmy jedno rozwiązanie i tu mamy dwa rozwiązania, jeżeli funkcja przecina nam. W każdym wypadku, jeżeli dwa rozwiązania delta jest większe od zera, jedno rozwiązanie to jest delta równa od zera i bez rozwiązań delta mniejsza od zera. Spróbujmy zrobić jakiś przykład. Mamy funkcję 2x kwadrat minus x plus 10 równa się 0. Co w takim wypadku? No, pierwsze co robimy, to liczymy oczywiście deltę. Delta to jest, przypominam, b kwadrat minus 4ac, a więc stawiamy b jest równe minus 1. Dla chcących, znaczy dla takich, dla których jest to problem, możemy sobie wypisać te parametry. A jest równe 2, b jest równe minus 1 i c jest równe 10. Wtedy nie będziemy musieli się zastanawiać, czy brać pod uwagę ten minus, czy nie brać. No, po prostu spiszemy sobie z boku i będziemy wtedy wiedzieli co i jak. No to liczymy deltę. B kwadrat, czyli minus 1 do kwadratu, minus 1 do kwadratu da nam 1 i mamy minus 4 razy a, czyli razy 2 i razy c, czyli razy 10. Co to oznacza? Mamy minus 1 minus 80. Dobrze liczę? Chyba dobrze liczę. 80, a więc minus 79. Co to oznacza? Delta jest mniejsza od zera, a to oznacza, że mamy brak rozwiązań tego równania. Drugi przypadek. Zrobimy sobie przykład. 1 trzecia x kwadrat dodać 6x dodać 27 równa się 0. I ta sama procedura. Zawsze liczymy deltę, czyli 6 do kwadratu minus 4 razy 1 trzecia i razy 27. 36, 6 do kwadratu minus tutaj trójkę sobie możemy skrócić z 27. 4 razy 9 to jest 36, a to oznacza, że delta jest równa 0. Delta jest równa 0. Co to oznacza? Że mamy jedno rozwiązanie. Jak ono wygląda? Wtedy naszym rozwiązaniem jest minus b przez 2a. Wiemy, że nasze b to jest 6, czyli minus 6 będzie na górze i 2 razy a, czyli 2 razy 1 trzecia na dole. Co możemy zrobić? Tu mamy minus 6, na dole mamy 2 trzecie, czyli minus 6 razy 3 drugie, ponieważ dzielimy przez 2 trzecie, więc mnożymy przez odwrotność. Możemy sobie skrócić szóstkę z dwójką i naszym rozwiązaniem jest minus 3 razy 3 czyli minus 9. Czyli naszym rozwiązaniem jest x równe minus 9. Mamy pojedyncze rozwiązanie, jeżeli delta jest równa 0. I został nam ostatni przypadek. Weźmiemy sobie funkcję x kwadrat minus x minus 6 równa się 0. Procedura jest dokładnie ta sama. Liczymy deltę, czyli b kwadrat minus 4ac, czyli minus 1 do kwadratu, minus 4 razy 1, czyli razy a i razy c, czyli minus 6, a to się równa 1, minus 1 do kwadratu to jest 1, a tutaj mamy minus 4 razy 1 to jest minus 4 i razy minus 6 to jest plus 24, czyli delta jest równa 25. <clears throat> Aby w takim wypadku, czyli widzimy, że delta jest większa od zera, w takim przypadku mamy dwa rozwiązania i teraz nasze rozwiązania mają takie, wyliczamy jest taki wzorów. X1 to jest minus b minus pierwiastek z delty przez 2a, natomiast nasze drugie rozwiązanie to jest minus b plus pierwiastek z delty przez 2a. B i a mamy podane we wzorze, zostaje nam jeszcze tylko policzenie pierwiastka z delty. Pierwiastek z delty jest równy 5, bo pierwiastek z 25, może to zapiszemy, żeby nie było. Wszystko w pamięci liczymy. Dobra, to mamy to. No to teraz sprawdzamy sobie nasze równanie. Minus b, czyli minus minus 1, bo nasze b to jest minus 1, minus pierwiastek z delty, czyli minus 5 i przez 2 razy 1, czyli przez 2a. Minus minus da nam plus, czyli 1 minus 5 przez 2, a to jest równe minus 4 przez 2, czyli minus 2. Drugi pierwiastek to będzie znowu minus minus 1 plus pierwiastek z delty, czyli plus 5 przez 2a, czyli 2 razy 1. Minus minus da nam plus, czyli 1 dodać 5 to jest 6 przez 2, czyli 3. W ten sposób wyliczyliśmy oba rozwiązania tego równania, czyli x1 równe minus 2 i x2 równe 3.
Ok, no to by było na tyle z takiego podstawowego sposobu rozwiązywania. Pamiętajcie, że tym sposobem da się rozwiązać każde równanie kwadratowe, więc będzie niedługo filmik, druga część, kiedy będę omawiał takie szczególne przypadki, kiedy można coś rozwiązać szybciej, sprawniej, efektywniej. Natomiast jeżeli Was to nie interesuje, chcecie po prostu rozwiązać równanie kwadratowe, no to ten filmik Wam wystarczy. Mam nadzieję, że Wam się podobało. No i zalajkujcie, czekam na Wasze komentarze i do zobaczenia w następnym filmiku. Hej!